Gotowania!
Jak spierdolisz temat, to będzie gorzej.
Ekipa ciepłych drani! Aha!
Masz energole? Masz energole?
Mam wszystko, co potrzeba, gotuję tutaj przecież.
Dobra, ma energole.
Gotuj, gotuj
Bracie, dobre słowo dla Boga.
Wszystko gotuję, spokojnie, panowie.
Czysta będzie czy brudna, bracie?
Mam nadzieję, że będzie niebieska.
Dawaj. Ma być y, żółto, czerwona, zielona.
Już przyszedł, kurwa.
No to takiej nie mam, mam tylko czarną.
Lepiej się postaraj, bracie, bo ci jedną miłość zafundujemy.
Dobra.
That's right.
Panowie, wiecie, że to długo trwa, żeby to wszystko wybadać?
Bracie, mamy cały
Bracie, może byś nam tutaj powiedział, jakie jest słowo Boże.
Mm.
Pokój temu światu, niech marihuana będzie zbawieniem. Jebać te tabletki, które biorą nam na podniebienie. Pan Bóg za światu patrzy na nasze dłonie. Pierdolmy kortyzol, niech joint dziś zapłonie.
Amen.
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 Bracie, masz tu, żebyś się nie stresował robotą.
Macie jointa?
To jak to? My jesteśmy dzisiaj akcja hippies. Jak mi się zrymowało, kurwa.
Co ty w masce to palisz, pojebało cię.
Pokopię go lepiej, bracie.
Niech pali. Niech Pan Bóg mu pokaże.
Bracie, Jak, jak Haszkamora tutaj będę sobie siedział, nie?
Ty, to Błoński jest. Jak chuj. To jego głos.
Panowie, lecimy, kiełbaski się robią.
Zdrowotności.
Zdrowotności i szerokości.
Temperatura, kurwa, to tyle trwa, panowie, nie wiem, czy robiliście...
Nie wyciągaj broni.
Nie, my nadzorujemy tylko. Pokaż jeszcze
Daj mi go odjebać, no.
Nie.
Daj mi go odjebać, no proszę cię.
Nie. To jest największy crasher. Nie można.
Kurwa. No daj mi go odjebać, no.
Nie można. Nie!
No co za debile, kurwy jebane. No to teraz patrz to.
Dzwoń do Tito, dzwoń do Tito.
Ty debilu!
Co? Gdzie jest nasz człowiek? Gdzie jest, co
Przecież na dole blanty dostał!
Czemu nie odbierał? Czemu nie odbierał?
Popalił blanty!
A, naprawdę?
Ty kurwo!
Jak nie zobaczę, to nie uwierzę, poczekaj.
O kurwa, o kurwa, nasi tam są.
Nie strzelajcie do nich, nie strzelajcie! Nie strzelajcie!
Za późno, bracie.
Przyjąłem, przyjąłem, bracia.
Zajebiście, bracia, tak dalej.
dwa jeden, jaki status na trzynastce?
Potrzebuję jednostek. Trzeba wsparcia.
Ale to na spokojnie, i tak się, i tak się w sumie roz... Kurwa, ręce podniosłem do chuja. Z drugiej strony.
Kurwa, blanty nasze.
No i widzisz, wejście od tej strony jest chuj wielki i czyżelki. A ja nie chciałem strzelać, nie?
Dobra, powiedz mi, kto tam jest, kurwa.
Moi bracia. Nie przeszukuj mnie, kurwa.
Nieźle, kurwa.
Jak mi zajebał klamkę.
Jeden raz.
Pęk, uważaj, tu jest chłop!
Tank, nie podjeżdżaj za blisko, poczekaj na wsparcie, jesteśmy w drodze.
Do widzenia.
Down, one suspect down, shots fired.
Cztery. Ilu ma?
To my, to my.
To my!
To nasi, nasi, to nasi!
Przyjął, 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 przyjął. Kurwa!
Chłopaki, pomóżcie!
sześćdziesiąt siedem, jakaś furgonetka podjeżdża.
Bracia. Są nasi, na dole są!
Przyjął.
Tam jest Magda Gessler gotuje.
Spokojnie, szefie, spokojnie. Przyjął. Magda
Dany pojazd odjeżdża.
Gdzie jest bojówkarz jebany? Gdzie jest bojówkarz?
W którym?
Tam gdzie pana znaleźć. Proszę pojazd.
Przejeżdżałem.
Przejeżdżał pan.
Tak.
Czemu znaleźliśmy
Wysrałeś się, ty kurwo jebana bojówkarska pierdolona. Jak ktoś podnosi ręce, to kurwa nie trzeba strzelać. A nie kurwa, o, o, bo mam broń kurwa, jaki ja groźny jestem, ja pierdolę. Za dużo Netflixa i Ojca Chrzestnego żeś się kurwa naoglądał. Za dużo. Jak się chcesz napierdalać kurwa dwa cztery na siedem, to do Krzycha bazy wypierdalaj.
Dobra,
to, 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 ty jesteś
Wysrało się kurwa, nie nagrało.
A co to? A.
Kto tam na pryczy śpi?
Teraz się tym...
Ała, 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 ała.
W robocie?
Nie, przepraszam, chciałem, na chwilę się położyłem.
Dobrze, spokój, bracie.
Pokój, bracie.